He? Z ostatniej chwili? Co się dzieje? Patrz, kochanie, ta dziewczynka została znaleziona w śmietniku. Nie ma rodziców? I szukają dla niej opiekunów? Halo? Tak, weźmiemy ją. Nasze dziecko. I nasza przyszłość. Biedactwo. Z nami będziesz bezpieczna. Możesz mówić do mnie mamusiu. Witaj w domu. Czekolada. Zostawię na później. Albo i nie. Potrzebuję nowych ubrań. Gdzie ten śmietnik? Aha. Gorsze od mojej bluzy. A, kochanie. To same zarazki. Wracaj tu. Zabiorę cię na zakupy. Mam cię. Nie łaź mi już po śmietnikach, dobrze? Dostaniesz co tylko zechcesz. Tak? Halo? Potrzebujemy ubrań. Teraz. To pilne. Wow! Mam nadzieję, że wystarczy. To chyba twój rozmiar. Takiej właśnie reakcji się spodziewałam. Czekaj. Wow! Wyglądasz jak księżniczka. Śliczna jest, prawda? Oby miała kieszenie. Ach, to powinno obudzić panienkę z błogiego snu. Dzień dobry, piękny dziś poranek. To, żeby nie było ci zimno. Kapciuszki, wsuń tu swoje stópki. Mam nadzieję, że jesteś głodna, ale najpierw umyjemy ząbki. To twoja szczoteczka i złota pasta do zębów. To się dzieje naprawdę? Ale będę miała piękny uśmiech. Zaraz. Nie wiedziałam, że mamy zwierzaka. O, ale puszysty. Chyba ci się pić chce. Lubisz zimne mleko? Dobry kotek. No już, baw się. Nie chce ci się, co? Lepszy ryc niż nic. A? O, ale urocze. Zaraz wracam. Kochanie, mam coś dla ciebie. Twój pierwszy kotek. Musisz mu wymyślić jakieś imię. Też jest adoptowany. Udanej zabawy.
Było przepyszne. Może teraz coś słodkiego? Ładnie tu. Czy jest tu coś, czego oni nie mają? Niesamowite! Wygląda przepysznie. Jesteś pewna? Całe się klei. Nie zjem tego. To wodorosty. Nic z tego. Śmierdzi jak sklep rybny. A to kto? Dlaczego on dostał burgera? Ja też to chcę. Ha? Ale super! No dobrze. Już mi lepiej. Proszę, oto zamówienie Richarda. O matko! Nigdy nie jadłem frytek. Ciekawe i małe jedzenie. To fast food? Dobre. Poprosimy jeszcze dwa. Wow, mogłabym się patrzeć na niego przez cały dzień. Przystojny jest. I te oczy. Skarbie, co tam oglądasz? TikTok Kevina, co? Kochanie. Słucham. Tada! Patrz, kto przyszedł. Tak, to naprawdę ja. Będziemy przyjaciółmi? Proszę. Słyszałem, że lubisz czekoladę. Chodź, nagramy coś na TikToka. Powtarzaj za mną. Ale się lajki posypią. Świetnie tańczysz. Wspaniale, kochanie. Nie nudzisz tam się? Ach, piłka mi wpadła pod kanapę. Ale tu brudno. Skąd tu się wzięły te okruszki? Muszę coś z tym zrobić. Sama to posprzątam. Najpierw rękawiczki. Wszystko w porządku? A! Nie musisz tu sprzątać. Mamy od tego ludzi. A? Wzywał mnie pan? Sprytne, co nie?
Ciekawe, do czego to służy. Zaraz się przekonamy. Ale ładne kolory. Sprawdźmy. Myślałem, że są twardsze. Fajnie się pomalowałam. Wow! Teraz to coś. Jednak nie. Nie smakuje mi. No, nieważne. O! Patrz, wyglądam teraz tak jak ty. Moje kosmetyki. Mam kłopoty? Przepraszam. Coś ty narobiła. Tyle pieniędzy poszło w błoto. Przecież... Ech. Jak ona mogła? Wiedziałam, że to długo nie potrwa. Wracamy na śmietnik. Podobało mi się tu i zawsze miałam co jeść. Będę za nimi tęsknić. Nie chcę wracać na ulicę. Kochanie? Przepraszam za to, co zrobiłam. Wybaczycie mi? Nic się nie stało, skarbie. Zawsze będziemy cię kochać. Każda rodzina jest inna, ale dopóki jest wypełniona miłością, na pewno przetrwa każdy kryzys. Nawet jeśli nie łączą was więzy krwi. Widzieliście te filmiki? Subskrybujcie nas, aby niczego nie przegapić.